Bal, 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 bal. Siemanko, witam Was bardzo serdecznie z tej strony. Ciekawe, to jest kolejny odcinek z Grand Out 5 i kolecimy sobie z naszą piękną fabułą, której... Mamy dopiero początek. W ogóle przyjechaliśmy motorkiem. To jest ten motorek właśnie, który zostaje chyba z nami do końca naszej fabuły. Aha, ten, przeczytam. Dobra. Gdzie byśmy mogli pojechać moim co uh, możemy tu pojechać? Możemy pojechać tu do Frank... Nie, pojedziemy sobie znowu do M, czyli do Michaela? Z Michaela nie, a uh, co my tu mamy? A to co to jest? Nieznajomi i dziwacy, dobra, Pojedziemy sobie do nieznajomych dziwaków Zatrzymajmy się Dał już gas, no i tak będzie lepiej Dobra, uh, jak jeździ ty się. I... No i co? E... Musimy tam dojechać. Powiem też tego. Geta, a mapa jest fajnie rozbudowana, bo jest gdzie uciekać przed policją. Ale jedno mnie martwi, że jeżeli mamy jechać z jednego punktu do drugiego, zdośnię w niektórych misach, tak jak grałem na online, patrz jakieś jeździ, to. Pozdro 600, nie? Jeżeli nie mamy szybkiego samochodu, to raczej e, szybko się tam nie dostaniemy. Ale na szczęście, tutaj mamy jeszcze mapę ograniczoną, w miarę póki nie odblokujemy. Trewora, znaczy, jak odblokujemy, to ale, żebym się nadział! God Cholerna lampa, za nią wejdę i ją ściągnę. Dobra, jedziemy. Taki ładny motorek sobie obiję. Dobra, nieważne. O, musimy stuningować ten motor, bo tak coś marnie tu idzie. Nowy, o. Eee. Dobra, chodźmy tu. Nieznajomi i dziwacz. Znowu on. Dobra, ominmy to. What? To już wiem o co chodzi, dobra. Musimy to nie robić zlecia. A to mi się robiłem w tych odcinkach, w których... What the fuck? What the fuck? O, oh fuck! Tego jeszcze nie było, nie? Nie, to jest ta misa, w których odcinki się nagrały, a to nawet bardzo dobrze, więc przyjrzyjmy jeszcze raz. No dawaj, dawaj, rób te zdjęcia, nie przeglądaj. No dawaj, dawaj. Rób te zdjęcia, murzynko. Murda, ludzie mają, czasami, przeżywam pani, że niektórzy ludzie mają naprawdę na stronę na niektórych osób, gazet zwłaszcza. Mam nadzieję, że ta limuzyna nie potręci. Yeah, yeah, yeah. Oh, yeah. Yeah. O ja, daj mi więcej, daj mi więcej. Co Motorem nie możemy dogonić, nie dziwię się. Nie chcę zniszczyć Beverly, ten jest to jest ten muszę to są no rób teraz zdjęcia, bo nie zablokował. pan! The no fuck. Co? Ja, nie. O, matko, nie. What the fuck, Ludzie prze... Jezu, ten kierowca tej limuzyny, to on powinien takie rzeczy zapłacić, że to jest kwadrat, nie? Dobra, no, eat. dawaj, <laughs> to lubimy zanim idziemy. Dawaj. Ostatni, że powinniśmy uczyć. Aha, fajnie widzę, że nas potem chcieli, no fajnie. Ale ogólnie fajnie, nie? Że ten, że. że... że... Nie wiem, że tak policja się... Stało. Dobra, nieważne. Ech, chciałem ich zastrzelić, ale jak zwykle broni mi nie wyciągło, bo paca... A kupiłem sobie kawaha. Trzymaj ten pistolet, Brzynko. Gdzie nas w ogóle zespiło, god damit! Nie mogę mieć samochodu, jakiegoś by było lepiej, ja jakiś lepszy motor tego tak gówno ten motor jest. Dajcie spokój ludzie. If this is your bike, then I'm the fucking Pope, dawg. Okay, okay? Don't ruin the vibe. Okay. I okay. I think I got a decent shot of Miranda back there. Laura. All right, homie. It's been an education, dog Look, keep on making the world a better place, you hear me? Yeah, the public needs to know. The fans deserve answers. Shit, not if the question is how low is Miranda Collins' muff hanging, or if she's getting banged up by some second-rate director. They need to know everything. From crow's feet to camel pose. Hey, hey, hey. LOL! Tak, chcemy zapisać! Dobra, ukończyliśmy to, chociaż tym, że nas tam zabili. Idziemy, co możemy teraz pojechać. Ogólnie nam się trochę miasto odkryło. To jest pewnie dla Michaela, dla Franklina jest. What the fuck, ale nie ma paścinę. Eee, dobra, nieważne. Eee, tutaj mamy jeszcze. What the fuck, co jest z tą mapą? Dobra, eeeh, sobie tutaj. Come on, bin. No, może jakieś radio. Jak ty. Eee, o! No, stan Nie no, teraz daje, daje radę, ale we dwóch jak się jechało, to była tragedia z tym motorem Chyba, że to specjalnie emisja tak ogranicza, bo ogólnie byśmy już dawno wyprzedzili Tylko no pocinamy, my nie mam nadzieję, że coś nie wydopcimy tak jak ostatnio w lampę Bo nie będzie to fajnie, a wtedy nie mieliśmy fajnie, a wtedy mieliśmy mniejszą prędkość Jedziemy do Mike'a Co, on ma już inny samochód? Goddammit! I'm God, paying that dude to, to fuck my wife in my own bed. What the fuck, dude? Hey, you, stop it! What's up, man? Get out of my way. Michael, calm down. What the fuck is going on? Nothing happened. It was a misunderstanding. She fucked up freaking my bed. <sighs> You're bullshitting me. It wasn't like that. You in? Fuck it. I'm in. Let's roll. Let's get this motherfucker. Just don't kill him. <laughs>

to knocking takže poletroptiem takžežeže problém popak hey, what the fuck is it you want the fuck yeah, gup... you Here, this should be the driver that's michael don't know what's this you don't want to be fucking out! yeah hey, keep your eye out you left this car check it out little bricks up there look oh shit cole's doing all right for himself hey asshole you ran off before we could settle our debts michael but you got the wrong idea man He's about to have a real clear idea where I'm coming from. What the fuck? There's a winch in the back of the truck. Tied a cable to one of those supports up there. You finna pull his deck down? Hey, that prick pulled my marriage down. Man, you really gonna be this fucking dramatic? Yeah, whatever. I told you I comped the session, bud. But well, there were a lot of freaking sessions, bud. I'm thinking you were working on more than just her backhand. Mandy's backhand has come a long way, bro. But sometimes it's gotta get worse to get better. Yeah, well maybe I should come up there and practice my backhand on your face. Oh, bud, your negative energy is seriously bringing negative, me down. I energy. Hope it is, bud. We hooked up, man. And you come into my house, take my money, and nail my wife? Are you fucking kidding me? I'm gonna stick up my hand and say that was uncool, bud. My bad. Seriously. How fucking magnanimous. May I please offer you my applause? You fucking motherfucker! Dude! <laughs> and we'll see how you like it when someone fucks with your shit. Well, hey. Wait! You got the wrong idea, pal? Whoa! Z tego co pamiętam z innych oczekiw, to nie będzie jego ta. Bo cały czas naciskać, będziemy szarpni.

i'm not asking this special bitch-ass mess, man maybe he'll keep it on the curtain out of my wife. yeah he not taking no house back to that motherfucker hey it's a service to the fucking community no i'm not the mr desanta what the hell that's not my house bullshit oh bro i couldn't afford a place like that I'm a tennis coach. I hit balls for a living. I was just hiding there. Give me a phone! You! Yes, dead one! Green light! Green light! Martin Madras not give you green light! Shit! Yeah, we got some habits on us, home. Not oh, oh, a shibidjao. Alright, help me deal with this. I'll try, man. Try. We can handle this, right? Screw up! See him? Are they still back there? I got one. Fucking idiot! Hey, let's go, let's leave them behind. Come on, kid. But you moging track.

You sound kind of men. You just been greenlit by the Mexican underworld ambassador to Los Santos. Trust me, we handled it. Whoever the fuck Martin Madrazo is, I've known worse. We just handled a few low-ranking crimes. We sit on it. We see what happens. Kid, there's no use second-guessing. <coughs> <Hey, coughs> help out there today, kid. I had no idea it was gonna get that hot. Shit, pulling houses off the hillside... ...show sure has a weird way of fucking with people. Yeah, well... ...I thought I was through with all that shit. I don't know what the hell's going on. Oh shit, I think we're about to find out. You know who I am? DO YOU KNOW WHO I AM?! DO YOU?! No. are you? You? I think so. Good. I know who you are, I know where you live. Who are you? I'm Franklin. License? Now, Franklin, maybe help Mr. DeSanta here. Who am I? I think Martin Madrazo? Good boy. Now maybe give him a little of a background. Man, Mr. Madrazo. It, Mr. Madrazo is a legitimate businessman who was wrongfully accused of running a Mexican-American gang and a narcotic ring, but the charges were dropped. Because of the witnesses came up missing. Smart kid. Now, Michael, I've got a question for you. Uh, Did you pull an architectural, significant, modernist, wonder home down the hillside in Vinewood Hills? I thought the owner was banging my wife. Well, that was a strange house for a tennis coach. <sighs> I wasn't thinking straight. Mm, clearly. Yeah well natalia will need a hotel while you finance the rebuild won't she sure good and i'm guessing here that the rebuild uh, will be somewhere in the 2.5 million range <laughs> of course great that's nice not to shige Damn, you are I never better So what now? Looks like I'm gonna have to postpone my retirement Fuck oh, man I'm mortgaged up to my eyeballs Look I only know one way to make money I'm gonna have to give an old friend a call Pewnie do Trevor Luster. I, I think he's in town somewhere might to track him down. Just give me a little alone time, all right? Aj No też by było troszkę, też by się wkurzył, gdyby ktoś mi hatę rozwalił, nie? Która była warta parę ładnych milionów. No ale cóż.